Dlaczego Perth jest niedoceniany? Odkryj urok zachodniej Australii. Zapraszam na spacer. Kochani, jak widzicie, jedziemy na wycieczkę, a później będziemy na spacerku w pięknej, malowniczej miejscowości w okolicach Perth, która się nazywa e, Mindarie Marina. Sami zobaczycie, jeszcze troszeczkę, o tutaj Wam pokazuję, jest podwójna płatność. Informują kierowców, jest public holiday. Tą wycieczkę zrobiłam w lany poniedziałek razem z moim mężem, więc zapraszam Was, kochani. Dlaczego taki temat w dzisiejszym odcinku? Perth jest, jak wszyscy wiecie już pewnie z moich vlogów, że jest stolicą Australii Zachodniej. Jest to miasto, które jest często pomijane przez podróżników na rzecz bardziej popularnych miejsc, tak jak Sydney czy Melbourne. Ale uważam, że nadszedł czas, aby rzucić światło na to niesamowite miasto. Perth jest często źle rozumiane. O wiele osób myśli, że to po prostu małe, spokojne miasto, które nie ma wiele do zaoferowania. Ale to dalekie jest od prawdy. Jeden z powodów, dla których nie jest na radarach podróżników, jest to, że jest trochę z dala od utartych szlaków. I wiele osób nie zdaje sobie sprawy z bogactwa dos- doświadczeń, jakie ma do, do zaoferowania. Innym błędnym przekonaniem jest to, że jest to po prostu miasto, a nie centrum kultury lub aktywności na świeżym powietrzu. Ale jestem tutaj, aby powiedzieć, że tak nie jest. Jak sami widzicie, okolice Perth. Jeżeli nie widzieliście, oczywiście są moje inne filmy poprzednie, które zabieram Was na różne miejsca, na różne spacery. Wszystkie, które są właśnie w obrębie Perth. Nie są to jakieś tysięczne wyprawy, maksymalnie do stu kilometrów od Perth. Jak sami widzicie, jedziemy właśnie, zbliżamy się do mariny. Budownictwo jest przepiękne, jest to również jedna z nowszych dzielnic. siedemnaście lat temu było tego dużo mniej, wtedy nie nagrywałam, ale teraz chcę Państwu pokazać właśnie, jak to wygląda, jak ludzie żyją i Australijczycy właśnie tak żyją tutaj w zachodniej Australii.
Wiadomo, nie każdego stać na taki dom, na taki jacht, co jest logiczne. Nie mówcie mi tutaj, że <clears throat> oczywiście tylko, tylko bogata dzielnica czy coś takiego. Nie, nieprawda. Nieprawda. Ta miejscowość jest położona około sześćdziesiąt kilometrów od Perth, więc jak myśmy tutaj przyjechali do Australii, to powiem Wam, że tutaj działki były bardzo, bardzo tanie. Natomiast teraz, jak sami wiecie, na całym świecie wszystko jest wystrzeliło w górę i nie ma już tanich działek, można powiedzieć. Ale wracając do tematu Perthu, ma wiele do zaoferowania, jeśli chodzi o atrakcje i kulturę, styl życia, od zachwycających plaż, tak jak Cottesloe już widzieliście na moich vlogach, Scarborough również, po tętniące życiem scenę kulturową. Są różne festiwale, każdy znajdzie coś dla siebie. Miasto organizuje, tak jak mówię, wiele lokalnych wydarzeń przez cały rok, <clears throat> tak jak Perth Festival, Italian Festival, też Państwu puszczę, mam jeszcze materiał właśnie z włoskiego festiwalu tutaj w Perth, ale wypadły święta, jeden vlog z przyczyn zdrowotnych nie zrobiłam w jedną niedzielę, więc wszystko mi się to przeciągło w czasie, ale na pewno puszczę. Słuchajcie, możecie tutaj spod sprawdzić sobie kulinarną scenę. Jeżeli jesteście smakoszami, pokochacie kulinarną scenę Perth z jej miesz- mieszanką owoców morza, lokalnych produktów, kuchni międzynarodowej. Miłośnicy wypoczynku na świeżym powietrzu pokochają również pobliskie Kings Park, ogród botaniczny, czy nawet właśnie takie miejsce, jak jesteśmy dzisiaj w Marinie, gdzie jedni łowią ryby, inni pływają na deskach, wypływają łódki, ocean jest spokojny, chmurki troszeczkę na niebie, więc nie jest za gorąco, więc tak jak mówię, dla każdego coś miłego. Jedną z wyróżniających się cech Perth jest jego zapierający dech w piersiach lokalizacja. I powiem Państwu szczerze, że nim wybrałam się do Australii z rodziną, sama nie wiedziałam, gdzie leży Perth. I myślę, że większości z Was nie zna tej miejscowości ze względu na to, że Melbourne i Sydney są najbardziej rozpoznawalnymi miastami, co chodzi o Australię.
Natomiast Zachodnia Australia jest olbrzymia, jest duża. Wiadomo, że większość są to pustynie, ale całe nabrzeże wokół całej Zachodniej Australii mieszkają ludzie. Wiadomo, woda jest potrzebna do życia, bez względu na to, czy to Australia, czy inny kontynent. Bez wody nie da się żyć. Tak samo właśnie jest tutaj. Jest to pięknie, jest to nowy kraj, nowe budownictwo. Sydney, Melbourne mają swoją trochę dłuższą historię, natomiast Perth jest młodym miastem i bardzo takim nowoczesnym miastem. Budują to naprawdę ze smakiem, jak sami widzicie zresztą. Tak jak mówię, większość ludzi nawet nie ma zielonego pojęcia, gdzie leży Perth. Nie słyszało o takim miejscu, więc nie zrażajcie się. Jest to faktycznie oddalony, najbardziej oddalony punkt w zachodniej Austra- w Australii. To jest to na zachodniej części. Natomiast Sydney, Melbourne są to wschodnie Stany. Więc nie wiem, czy jesteście zainteresowani, czy nie, ale właśnie przez to, że motywujecie mnie do tego, żeby chodzić na te moje spacerki i pokazywać właśnie miejsca, których nikt z vlogerów nie pokazuje, dlatego że podróżnicy lecą typowymi trasami, czyli musi być Kings Park, tak jak mówię, Cottesloe, Swan Valley, Elizabeth Quay, jakieś zoo, których jest tu mnóstwo tych zoo. Fremantle jest jedno z najbardziej, najstarszych miejsc w obrębie Perth. Oczywiście Mennica w centrum Perth, Wyspy Rottnest. To wszystko jest. To wszystko jest. To wszystko możecie zobaczyć też na innych, na innych kanałach. Natomiast na moim również. Częściowo już zrobiłam odcinki z tych miejsc. Natomiast taka marina, jest ich tutaj dużo. Takich właśnie kanałów. Pojedziemy też jeszcze, nie wiem, czy mi się uda przed zimą. Jak wiecie, mamy tutaj jesień. Czy uda mi się przed zimą jeszcze wybrać do Mandurah i zobaczyć właśnie, pokazać Wam, jakie tam są piękne kanały. Dlatego, że trochę plany nam się tutaj z mężem skomplikowały, więc no nie wiem, czy będę w stanie Państwu to nagrać, ale jak nie teraz, to za jakiś czas.
Słyszycie te ptaki? One są naprawdę. Jak pierwszy raz słyszycie, to się człowiek trochę może przerazić. A tutaj chciałam Państwu pokazać, zobaczcie. Wpadłam, są kraby, widzicie? I one są takie ciemne, a tu jest taki pomarańczowy. Trochę próbowałam zbliżyć, na GoPro mi się nie udało tego tak bliziutko zrobić, natomiast wzięłam na komórce i przybliżyłam sobie tego pana, czy panią. O, widzicie, jak ludzie odpoczywają. Właśnie stoją, łowią ryby. Tak jak mówię, ten film był nakręcany w pierwszy dzień świąt wielkanocnych. I tak właśnie Australijczycy sobie odpoczywają. Łowią ryby, większe, mniejsze, pływają, pływają na deskach, nurkują. No i tak wygląda Australia. Ja nie mówię, że to robimy codziennie, że ludzie to robią codziennie. Nie, absolutnie nie. Każdy chodzi tak samo do pracy jak wszyscy. Albo do szkoły, więc nie ma tak, że w tygodniu Australia jest, nic nie robisz, tylko siedzisz na plaży. Absolutna bzdura, nie ma czegoś takiego. Natomiast weekendy i święta, public holiday, które są ustawowo w Australii, ludzie bardzo czynnie odpoczywają właśnie tutaj, w zachodniej Australii, na świeżym powietrzu, przy oceanie. A zobaczcie teraz, przyjrzyj się.
Właśnie już wracamy z nad oceanu, idziemy dalej, wracamy na marinę. No i jak sami widzicie, taki był nasz świąteczny spacer w okolicach Perth. Bardzo Mindarie Marina, miejsce bardzo malownicze. Mówię, od czasu do czasu odwiedzamy miejsce, miejsce, to miejsce z mężem. Przyjeżdżamy sobie na kawkę, na jakieś lody, pospacerować. Też się tutaj dużo zmieniło. Dużo jest nowych budynków.
No i oczywiście jak na każdym, w każdym miasteczku musi być coś dla turystów i to są bardzo popularne sklepy, które możecie kupić sobie pamiątki, nie należą do tanich, ale każdy czasami potrzebuje coś sobie, jakąś pamiątkę z danego państwa, czy miejsca, czy miasta kupić, więc takie sklepiki są w całej Australii, bez względu na skalę. Zobaczcie, tu taka podkładka siedem pięćdziesiąt, siedem dolarów pięćdziesiąt centów. No, nie tanio, i co chodzi o... Ale są to ręko, ręcznie robione, dziewiętnaście dolarów dziewięćdziesiąt pięć, prawie dwadzieścia dolarów za taką porcelanową, malowaną, malowany talerzyk. Pospacerujmy.
Musieliśmy z mężem omieszkać, zjeść sobie lody, które są mała gałka sześć dolarów, osiem dwadzieścia podwójna, potrójna dziewięć sześćdziesiąt. Więc zdecydowaliśmy się, że usiądziemy sobie i spokojnie zjemy sobie lody. Pani nam tutaj zaraz przygotuje. Pierwsze wybiera mój mąż, on oczywiście bardziej słodkie, czyli nie wiem, jakie tutaj weźmie, zaraz zobaczymy. Pistacjowe czy Ferrero Rocher? <laughs> Jednak pistacjowe. No wiadomo, pogoda była, chmurki, chmurki były na niebie, ale jak słoneczko się przebiło, temperatura była dość wysoka, powyżej trzydziestu stopni, więc fajny czas na spędzenie sobie czasu na świeżym powietrzu, a przy okazji zjeść lody gelato.
Były pyszne. Przyznam się bez bicia, były naprawdę pyszne.